Witam was, kochani, bardzo serdecznie z tej strony Piechol, to jest Trevor i kurde, kroi nam się gruba akcja. Wreszcie skok. Albo może nie. Kurde, jeszcze jednej rzeczy brakuje, ja pierdzielę, dobra. Szybko się tym zajmijmy. Ja pierdolę, Trevor. Zależy mi na czasie, miałeś tam skakać, kurde, biegać. Tutaj widzę, tempo jest, no, ślimacze. No chyba, że mówimy o tych nowych ślimakach z filmu Turbo. One podobno zapierdalają. Dobra, szybko waypoincik i kurde, no chcę popchnąć fabułę wreszcie do przodu. Dorobić się, kurde, gdzie tam? Ohohoho, dobra, helikopter, tak? O, jakąś drogą, która jest czarna na mapie, co czy... Kurde, zapowiada się pasjonująca podróż. Jeżeli nie utrudnię sobie tego jakoś dzwoniąc tutaj w każdego. Z drogi, kurna. Ej, a nie macie wrażenia, że kamera jest troszeczkę dalej? Płot, że to troszeczkę bliżej. Nie, tak chyba była, nie? Czy tak? O, w ten sposób, dobra, ustawmy tak. Gdzie się, kurde, zatrzymujesz tutaj? No ludzie, jak wy jeździcie? Nie znacie przepisów? Kurde. No patrzcie gościa, no na czołówkę wyjeżdża, nie? I wszyscy, kurde, cisną pod prąd. Osły. No nie wiem, wiesz, rozumiem jednego kierowcę, nie? Jednemu się może to pomylić, ale kurde, wszystkim? Bez przesady. Dobra. Koniec utrudniania sobie życia. I właśnie, skorzystajmy z tego triku. Może Rebel Radio. No Rebel jak chuj. Jak? Fly low. No dobra. Kurde! Ale nie, cio, cio, spokojnie. Naprostowaliśmy od razu kierunek jazdy. A widzieliście tą stłuczkę? Łączący stłukł właśnie tutaj lampę? No pewnie, że stłukł. Nie, kurde. Trzeba mu pomóc. Wydawało mi się, że miał pan stłuczoną lampę, dokładnie przedni lewy reflektor, ale chyba jest, kurde, z tytanu, bo się nie da. Kurde, widzę godziny szczytu. Ale właściwie która jest godzina? 20. No to też mi godziny szczytu. Wszyscy już w domu powinni dawno siedzieć. Przed telewizorem. Oglądać, kurde, filmy, żreć chipsy, niezdrowe żarcie. A nie włóczyć się, kurde, po mieście.
<laughs> A później drogowcy przyjeżdżają i mówią, kurwa, ale ktoś był pijany. A nie, to po prostu Trevor jechał. Środkiem wszystkie pachołki strącając. O, ale szybko się robi ciemno. Bo też czas o wiele szybciej płynie niż normalnie. Ile policzmy? 3 sekundy to 1 minuta, tak?
Hey, stop!
Pewnie, że pomogę.
Come on, people, please!
No dobrze, dobrze. O co chodzi?
Goddamn car broke down. Can you give me a ride? I'll pay you. I got money.
Pod warunkiem, że jedziemy w tym samym kierunku.
Why not? It's about time I balanced out today with a good deed.
Nie.
I'm unbelievably late.
No, to załatwiłem sobie towarzysza.
Let's try and get there in one piece, okay? I'm unbelievably late for a flight. I need to get
A gościu teraz w tym momencie już pełne pory mówi, kurde, ej, ale to nie jest ten kierunek.
piece of crap rental car of all the days. The average American spends 15% of their income on renting a car and almost 2 hours a day in transit.
Ten gościu nie wygląda zbyt, no, trustworthy. Nie jest godny zaufania.
You expect these car manufacturers could deliver a reliable product. Sorry, I'm a numbers guy, but outward facing. I can work a spreadsheet, but I can also work a room.
Ja akurat poluję na księgowych.
I run the models, I date the models, you know what I mean?
<laughs>
I'll have to take your word for it. So, what flight are you trying to catch?
Liberty City. I'm an equity analyst in Algonquin.
Nie no, tam rządzi Niko Bellic, tam nie jedź.
The big leagues, man. The pressure, it can choke you.
Choć podobno przycichł.
But I live for that shit. Name's Tim, with two M's, because I am hungry 24/7. What's your name, buddy?
Trevor, with 3 V's.
Well, listen, buddy, because you're helping me out, I want to help you out. My back, your back, they both get scratched. Get me to the airport on time, and I'll give you the kind of tip you can really take to the bank.
Ta, jasne, pewnie jakieś dwie stówki, ale spokojnie, na pewno zdążymy.
I am hung only. The vendors took us out last night. <laughs> I had so many tits in my face at one point I thought I was gonna suffocate.
Spokojnie, przejedziemy tylko ten tunel.
We dropped 5K on bottle service, so go figure.
I już jesteśmy na miejscu, serio.
I know what you're thinking, with everyone belt.
O kurwa, jeżeli tam dojedziemy.
Shit! Entirely! Are you trying to kill us?
Nie, ale jakoś tak wychodzi.
5K on bottle service, so go. God damn it! Hey, I know I'm in a rush!
No dobrze, no to jedziemy na przełaj.
Did you not?
Albo nie jedziemy. Ej, wiesz co? I tu się pożegnamy.
Where the hell are you going?
Przykro mi bardzo, że nie udało się zdążyć na czas, no ale rozumiesz sam.
5K on bottle service, so go figure. I know what you're thinking.
A ty jeszcze o tym?
With everyone belt tightening is not cool. But you gotta stop mixing up
Nie wiesz, że w takim momencie trzeba uciekać?
investment and retail. We didn't cause this house.
Ej, dobra, żeby nie było, nie będę mierzył do niego, ale...
What the hell are you doing?
No, i do widzenia.
Alright. Czyli tam. Zobaczymy, jak tam biegi przełajowe w wykonaniu Trevora. No ale kurczę, zaczynając z domu mogłem się przebrać w jakieś normalne ciuchy. No ale z drugiej strony taki Trevor wyglądający jak lump. <laughs> Jeszcze z tą brodą. No pasuje mimo wszystko. Do niego kurwa wszystko pasuje. Parkour! No. Okej. Nie, no tutaj chyba dam radę przejść. Nie? O kurde, nie, no ten płot jest za wysoki. Restricted area, no trespassing. No spoko, pewnie. Abym pogadał tylko z nim. Nie chcę od razu wszczynać alarmu, ale pogadać, tak. Kurde, wiecie, o co mi chodzi. A może to zróbmy inaczej. Czy ja mam klamkę z tłumikiem? Mam.
Did you lose a very big bet?
No dobra, coś się zjebało, co po chuj mi był ten tłumik? Nie mam pojęcia, ale dobra. To wszystko już się nie muszę bawić w tłumiki. Ej, ale nie no, w sumie w shotgunie jest dużo jeszcze. W miarę. O kurde. Nie, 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 nie chcę zginąć. Nie chcę zginąć, chcę tylko śmigłowiec. Co jest, kurde? Tak się przyzwyczaiłem do auto-aimu i teraz nie mogę przycelować? No. Spokojnie, ukradnę. Jeżeli mi pozwolicie, mam tu apteczkę może w środku, no strażnicy powinni mieć takie rzeczy, nie? Pizda, nie ma. No to cóż, no biegniemy dalej. A ja bym <laughs> wiedział, że tak to mi się uda rozwiązać. To bym się uzbroił w jakąś kamizelkę kuloodporną przynajmniej. O, już jadą. Jadą po mnie. A nie, to tylko policja. Myślałem, że wojskowi. Nie no, z policją chyba sobie dam radę, nie? No. Przy okazji fura. O kurde, bo z życiem coraz gorzej. Dobra, jest spoko, jest spoko, jest spoko. Życie się odnawia. Ej, co? Pojebało was czołgi? O kurde. Dobra, wysiadaj. Kurwa, no przecież ładnie się przyturlałeś. No przecież usiadł praktycznie na tej trawie, to nie jest powód, żeby ginąć od razu. Shit. No nie no, dobra, ale skoro tam jest taka obstawa, to no może rzeczywiście. Może rzeczywiście spróbować się zakraść, ale tak porządnie przyłożyć do tego. No to chyba jest jedyne racjonalne rozwiązanie w tym momencie. No, zwłaszcza jak startujemy tutaj, no bo ja bym jeszcze mógł zajrzeć do Ammunition. To bym się uzbroił. Ej, już dwóch stoi!
Personnel only.
Kurde.
I'm not going to say this again. Leave now.
No idę, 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 to znaczy... No. Idę w tą stronę, co wy na to? Jesteście usatysfakcjonowani moją decyzją? Kurde, ale to i tak nie przejdę. Shit. No chyba, że wejdę na tak wysoki punkt, że będę w stanie przeskoczyć płot, ale... Kurde, no nie wiem. Może jakaś dziura? Gdzieś? Coś? Kurwa, no nie, nie zapowiada się. No chuj, panowie, chciałem was oszczędzić. No ale chyba się nie da. No chyba, że tu. Nie, no też za wysoko. A, już, kurde, 4 gwiazdki. No, zajebiście. No dobra. Skoro nie da się z wami po dobroci, to trzeba inaczej. Kurde, szlaban nie do pokonania. No. A, no nie, no kurde. Nie ma co dziurawić tynków niepotrzebnie. Trevor, co one zawiniły? I teraz tak. Może tędy. Nie no, bo znowu się, kurde, zaklinuje. Shit. Nie no, dobra. Kurde, ale ty skąd? Znienacka. Ledwo co cię widziałem, ale i tak. Moje kule cię dosięgnęły. Dobra. 45 naboi. A, kurde. Challenge, powiadacie. W ogóle jak tam wygląda z granatnikiem? Jeden raptem. No dobra, ale tutaj podejrzewam, coś podjedzie teraz po mnie. Jakiś komitet powitalny? Nie. No może zrezygnowali, no ej. Już słyszę te meldunki. Ej, jakiś kurwa wariat wygląda jak Osama. Dzwońcie po FBI. No i boją się podbiec. Ja tak właśnie nie wiem, skąd oni wiedzą, że akurat jestem tutaj, że to akurat tutaj przebiegam. No nie wiem, są to jakieś kamery, coś, monitoring. Kurde, no nie wiem. No dobra, ale są za rogiem, więc... Dobra, szocik. Szoti, szoti, szoti. Ej, kurde, moment, jeden jest nawet tam podobno. O cholera! Taki przebiegły. <laughs> No. Ej, dobra, oni są nawet za płotem, mi się wydaje. Choć nie, ten zaraz się wyłoni pewnie. Znaczy, płotem. Murem!
Ej, goście, słyszałeś, że rozbrzmiewa alarm. Dosyć donośnie. No dobra, to blind shot. Ej, kurwa! Wypierdalaj! Nie, błagam, pozwólcie mi. Tylko mi pozwól... O! Jak się tym jeździ, tylko mi powiedzcie. Dobra, czym strzelam? Czyżby tu? Nie. Tu? Tak, dobra. No to zapraszam. Po waszą porcję rozpierdolu. I teraz albo można podziwiać głupotę tych żołnierzy, albo odwagę. Nie wiem, czy ja bym wyskoczył na czołg, mając kurde kałacha. Nawet w pełnym rynsztunku. Ej, no dobra, dobra, no. A gdzie jest mój helikopter? Bo chyba o to chodziło, nie? Czy tam śmigłowiec? W sumie nie widzę różnicy. No. Boom? Jeszcze się nie schował do środka. No nie, no dobra. Przeżył? Ej, no barierki z tytanu. No, ale starczyło walnąć w ścianę za nim. Teraz powiem, że podejrzewam, każdy płot jest właśnie do sforsowania. Tylko taki mały betonowy troszeczkę problemów przysporzył, ale nie, ciśniemy dalej. Ale kurczę, wcześniej byli tacy odważni, a teraz jakoś kurde nikt nie chce podjechać pod lufę. Oj, wybaczcie tego streeta. Nie grywam w World of Tanks. Dobra. Tu jeszcze ktoś? Może tam. Ej, no, a co by się stało, jakbym palnął w rakiety? Widocznie nieuzbrojony, nie miał jeszcze ładunków. Nie no, chciałbym do 5 gwiazdek dobić. Ej, czemu kurde nie mogę? Ja pierdzielę. Bez przesady. Kurwa, ugrzązłem. Ja trzeba stąd wyjść, shit. Kurwa. Dobra. No to co, no, abandon ship. Shit. Run, Trevor, run. Kurwa, wiedziałem. Nie no, wiecie co? Kurde. Muszę sobie teraz zrobić przerwę. Wybaczcie ten krótszy odcinek niż zwykle, ale obiecuję, dokończymy następnym razem. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pozdro. Cześć.